Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w takim szybkim, krótkim materiale. E, jako że w tej chwili e, właśnie zostało e, włączone pod, podwójne P D na ten weekend, e, zaczęło się to dzisiaj, czyli w piątek od godziny dziewiętnastej, a kończy się w poniedziałek też około godziny dziewiętnastej. E, no i jako że jest podwójne P D, postanowiłem z niego skorzystać. I pewnie zapytacie się, w jaki sposób. Otóż, e, w taki, że mam, e, tak naprawdę, może nie tyle co do wymaks-, chociaż nie, do wymaksowania tak na, e, kilka broni. Pierwszą bronią do walki wręcz, e, z Modern Warfare jest tarcza balistyczna. E, następnie są wyrzutnie, e, z zarówno Modern Warfare, jak i może nie, e, przede wszystkim z Modern Warfare. Mowa, e, chodzi mi tutaj przede wszystkim o wyrzutni Jokr, czyli F G M sto czterdzieści osiem Javelin, e, oraz o wyrzutni R P G siedem, e, którą tą w-, e, te d-, dwie wyrzutnie również będę chciał, e, no, wbić ten, e, maksymalny poziom. E, również będę chciał wbić maksymalny poziom na nożu bojowym, e, również z Modern Warfare. Tutaj jak widzicie, no nie mam, e, tak naprawdę broni białej praktycznie, e, w ogóle z-, odblokowany, czy to w Modern Warfare, czy w Black Ops Cold War. Tylko i wyłącznie podstawowy nóż oraz nóż bojowy. Ale właśnie ten, e, nóż bojowy postanowiłem teraz, e, zabrać się za to i go po prostu wymaksować, wbić ten maksymalny poziom. E, również, e, też będę chciał wbić maksymalny poziom na karabinie Z R G dwadzieścia milimetrów, czyli tym najnowszym karabinie, e, który jest możliwy do odblokowania w Black Ops Cold War. I na dobrą sprawę będę mieć wszystkie, e, bronie zarówno z Call of Duty Modern Warfare, jak i Call of Duty Black Ops Cold War, e, już wymaksowane. Dlatego, moi drodzy, ja się zabieram, będę grał tylko na grabieży, krwawej forsie. Tutaj jak widzicie mam żetony, ale, e, ich, e, nie, nie wykorzystuję. No, miałem dwadzieścia trzy żetony podwójnych P D broni. Po wykorzystaniu użyłem łącznie sześciu.
Tak więc powinienem mieć siedemnaście, ale dostałem jeden, logując się do Black Ops Cold War w ramach e, darmowego zestawu, gdzie otrzymałem, e, już nawet Wam pokażę, karabin e, typ sześćdziesiąt trzy. Mm, konkretnie e, schemat, jak on się nazywał, jak, e, Północna Agresja. Tak on się e, prezentuje. Moim zdaniem wygląda całkiem, całkiem e, fajny S K S, naprawdę mm, wygląda bardzo porządnie. Tak więc, moi drodzy, taki szybki materiał. Ja się zabieram za grabież krwawa forsa, za wbijanie i jak e, nabiję P D, doświadczenie, czy też no po prostu ten maksymalny poziom na tych broniach, oczywiście e, zrobię film. Tak więc tyle. Przypominam, podwójne P D, nie wiem, chyba trwało, albo jeszcze trwa, na karnet, broń i żołnierza. To tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.